Elo, elo, trzy dwa zero z tej strony, witam was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku na moim kanale, a dziś pokażę wam, jak uchronić się przed banem na PlayStation trzy. Zapraszam was do oglądania odcinka, więc dobra, żeby uchronić się przed banem, tak, bo przykładowo gracie na modmenu w G T A pięć lub na jakichś innych tam niedozwolonych programach, lub w ogóle sama wasza konsola jest przerobiona, to będziecie, będziecie potrzebować taki program jak P S Ninja. Wchodzicie sobie na link podany w opisie filmu, zjeżdżacie sobie tutaj w dół i pobieracie sobie P S Ninja Resigned. Klikacie to, download, klikacie zapisz, no i dobra. Później pobieracie kolejny program, będzie to P S N, P S N Patch, który też będzie chronił naszą konsolę przed banem. Zjeżdżacie sobie tutaj w dół, klikacie download i pobieracie. Te pliki nie będą się długo pobierać, więc spoko. Po pobieraniu tych pliczków wchodzicie sobie w folder pobrany, zaznaczacie wszystkie oba te pliki, Ctrl plus X, wycinacie, czyli inaczej. Później wchodzicie na swojego pendrive'a i klikacie Ctrl plus V i przenosicie <clears throat> te programy chroniące nas przed banem na naszej konsoli PlayStation <clears throat> trzy. Więc dobra, ja teraz robię małe cięcie i widzimy się za chwilę na konsoli. No i dobra, odłączacie pendrive'a od waszego komputera z waszymi programami dwoma, które będą was, będą was chronić przed banem. Więc dobra, podłączacie pendrive'a do prawego gniazda U S B waszej konsoli. Okej, tu już podłączam. Chwila. Pamiętajcie o tym, że do prawego gniazda, nie do lewego, tylko do prawego gniazda. To jest bardzo ważne, bo inaczej... Znaczy, no ale do lewego gniazda też możecie podłączyć, ale ogólnie osobiście ja polecam do prawego. Więc zróbcie tak jak ja. Włączcie konsolę. No i teraz czekam, aż nam się konsola włączy. Więc dobra, nasza PlayStation, nasza konsola się włączyła. No i co, włączcie swoją przeróbkę, tego nie muszę, nie muszę włączyć po prostu teraz przeróbki, bo przeróbka mi się automatycznie włącza, jak uruchamiam konsolę. Ale dobra, jeżeli macie Hena, to włączacie po prostu przeróbkę. Dobra, po włączeniu przeróbki wchodzicie w menadżer plików P G G, instaluj, instaluj pliki P G G, standardowa instalacja i instalujecie sobie na początku P S Ninja Al C F W. Instalujemy. OK. Teraz instalujecie y, P S N Patch.
Dobra, no i po tej całej operacji restartujecie konsolę. Dobrze, po restarcie konsoli teraz ogólnie wam, chcę wam zaprezentować, jak włączyć ten program chroniący nas przed banem. Przede wszystkim nie logujecie się w ogóle na początku do P S N-a, tylko na początku wchodzicie w program P S Ninja, tak jak ja. Włączycie sobie ten programik P S Ninja. Czekajcie, aż nam się tutaj załaduje. No i dobra. I teraz włączycie takie opcje jak Wipe History, Make History Read Only, Clear Web Browser History, Make History Writable i Let Replace History, coś takiego. Wiem, że mój angielski jakoś, jak, jakoś nie jest doskonały, ale no wiecie. Staram się, nie? A jeżeli chodzi o opcję Hide from Friends i Best in Engine, to tak, wiem, że Hide from Friends to chodzi o to, że jak, będzie, jak się zalogujecie do P S N-a, to po prostu nie będzie, nie będzie, wasi znajomi nie będą wiedzieć o tym, że się zalogowaliście na P S N-a. Dobra, później klikacie Exit. No i czekajcie, aż nam się tutaj włączy znowu. <clears throat> No i teraz pokażę wam, jak włączyć tę przeróbkę P S N Patch, znaczy przeróbkę, ten program drugi zabezpieczający naszą konsolę przed banem. I teraz tak, zanim uruchomicie ten programik, to na waszym padzie, nie, przytrzymujecie X, przytrzymujecie X i tak trzymacie. Teraz wasza konsola wyda dźwięk. Takie pik, piknięcie. Więc słuchamy. Ok, jest. Możemy teraz już puścić tutaj ten X. Puszczamy. No i teraz w tym momencie wchodzicie sobie w zakładkę PlayStation Network i logujecie się. Dobra, ja już tutaj się zalogowałem. No jak widzicie, wszystko działa śmiętnie. No i ogólnie tą operację musicie robić za każdym razem, kiedy włączacie konsolę, nie? Za każdym razem musicie to, to robić, więc pamiętajcie o tym. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeżeli pomogłem, zostawcie łapkę w górę, suba, to sobie więcej. Narka.